Nasz konkurs powstał dwanaście lat temu z myślą o naszych czytelniczkach. Chcieliśmy ułatwić im e, dokonywanie codziennych wyborów. W tym roku tych kategorii jest aż osiem, począwszy od kosmetyków, przez modę, e, skończywszy na kategoriach dom lub kategoriach samochód kobiecy.
Superprodukt Świata Kobiety to jest taki konkurs, w którym wygrywają najlepsze kosmetyki, najlepsze samochody, najlepsze produkty.
Ta nagroda ma już taką, zyskała sobie renomę, że zgłasza się coraz więcej firm i ta konkurencja rzeczywiście jest niezwykła.
W tym roku mamy bardzo duży wybór kosmetyków nagrodzonych, bo aż pięćdziesiąt sześć statuetek dzisiaj zostanie przyznanych i wszystkie te produkty są naprawdę doskonałe.
Super we współczesnym świecie to znaczy, że coś jest dopasowane do naszych potrzeb, do potrzeb każdej z nas, każdego z nas.
Czyli super kolekcja, kolekcja koktajlowa tworzona z myślą o naszych klientkach, po to, by mogły czuć się modnie, kobieco, pięknie, żeby mogły wyrażać siebie.
Jak zostaje się super produktem a super magazynu, to to wtedy jest wielka radość.
Więc jeżeli dzięki tym produktom, które są tutaj wyróżnione, możemy oszczędzać nasz czas i zostawiać go na inne nasze pasje, na realizację naszych marzeń, no to jest wspaniale.
Marka Eveline została wyróżniona dwiema nagrodami w dwóch kategoriach, które są właściwie najważniejsze, jeśli chodzi o e, kosmetyki, czyli makijaż i pielęgnacja, pielęgnacja twarzy. Natomiast to, co tak naprawdę jest ważne w tych nagrodach, to dzisiejsza gala, która jest wspaniałym wieczorem, spotykamy się z Wami, spotykamy się z ludźmi z branży, ale proszę mi wierzyć, że nasze konsumentki też zwracają uwagę na to, które produkty i które marki dostały te nagrody.
Superprodukt jest nagrodą bardzo ważną, szczególną, mówię, jeżeli chodzi o tegoroczną nagrodę za Gdańskin. W tym roku firma Ziaja obchodzi trzydziestolecie i marka Gdańskin jest taką najbardziej gdańską z naszych marek.
Zawsze bardzo się cieszymy ze wszystkich wyróżnień, zwłaszcza że zapach jest inspirowany charyzmą samej Naomi Campbell. Jest to połączenie odrobiny seksapilu z, ze światem glamour. Cieszę się, że jury to poczuło.
Jest to naprawdę wyjątkowe wyróżnienie. Jesteśmy bardzo dumni, że W tym roku, kiedy przypada dziesięciolecie działalności Pandory na polskim rynku, otrzymaliśmy tę statuetkę i jesteśmy bardzo dumni, że takie produkty kobiece jak biżuteria Pandora zostały wyróżnione tą statuetką.
Super. To super jakość przede wszystkim, wyselekcjonowane produkty, dbałość o wszelkiego rodzaju szczegóły, tak jak majonez kielecki Lekki, za który otrzymaliśmy tą nagrodę. Serdecznie dziękujemy czytelniczkom Świata Kobiety.
Bardzo cieszymy się z tej nagrody. To jest pierwsza nasza nagroda, więc na pewno zostanie długo w naszej pamięci i jest takim dobrym prognostykiem na przyszłość.
A nawiązując do Twojego pytania, czy Polki kochają nowości? Tak i owszem, jesteśmy tego najlepszym przykładem.